Słowo rutyna często kojarzy się z obowiązkiem, dyscypliną, a Ajurweda patrzy na to słowo zupełnie inaczej. Dyscyplina jest tutaj drogą do wolności. Ta wolność to Twoje dobre samopoczucie, wolność do robienia tego, co chcesz, ponieważ masz na to energię, ponieważ żadne procesy w ciele nie odciągają Twojej uwagi, nie wołają dolegliwościami. Dlaczego rutyna jest ważna? Jest ważna dla ciała, ponieważ ciało wie, co ma robić, wie, co następuje o danej godzinie, potrafi się do tego przygotować i potrafi wykorzystać potencjał danych czynności na maksa. Umysł może być spokojniejszy, może się rozluźnić, wie, że nie musi wszystkiego kontrolować, że jest pewna stałość. A dusza? Wreszcie w pewnej strukturze możesz umieścić to, taki czas, w którym usłyszysz siebie, w którym jest ta przestrzeń dla ciebie, na to, co ty czujesz i na to, co ty potrzebujesz. I jaka jest pozytywna myśl, jeśli chodzi o rutynę? Nawet jeśli jest twoją drogą do wolności, nawet jak ci robi dobrze, ale przeraża cię myśl, że coś musisz robić w jakiś sposób, zawsze możesz porzucić taką rutynę. Życie jest życiem, życie się wydarza. Możesz zapomnieć, możesz sobie przypomnieć. Spoko, życie. Zapraszam Cię na warsztat. Dzień, który Ci służy. Dowiedz się, co jest takiego w tym dniu, co może Ci służyć.